Dobry wieczór, dzień dobry, witamy serdecznie w programie Obywatel Szuka Prawdy. Tradycyjnie Artur Dąbrowski.
I Artur Broncel, witamy bardzo serdecznie, pozdrawiamy wszystkich z drugiej strony laptopa, komputera, telewizora, w zależności gdzie Państwo oglądacie.
To zapraszamy na czołóweczkę. Dzisiaj w Sejmie była dość debata taka ostra na temat czterech projektów dotyczących liberalizacji prawa aborcyjnego. No i Arturze, twoje spostrzeżenia w tej kwestii.
Pamiętasz, mówiłem w czasie jednej audycji, że Polska dzisiaj jest poligonem, na którym dokonuje się pewnych doświadczeń, a mianowicie zauważ, jest jedna kluczowa kwestia. Dziecko w łonie matki, które jest, ma prawo dziedziczenia, czyli prawo ujmuje jego jako podmiot tego człowieka, który tam jest. Mało tego, jeżeli kobiecie w stanie błogosławionym, będącej w ciąży, wyrządza się krzywdę z zagrożeniem dla zdrowia i życia dziecka, to ten wyrok jest, ten człowiek w brzuchu matki jest traktowany jako osoba, której należą się pewne prawa, więc fundamentalne prawo do życia, tak? Ale zauważmy jeszcze jedną rzecz. Odkąd unijni, że tak powiem, dygnitarze napasieni lewicowymi ideologiami, tak, chcą uderzyć w rodzinę, no to każdy rozpad cywilizacji, mówiła Alice von Hildebrand, zaczyna się od upadku kobiety. I w tym wypadku zauważmy, że w Unii Europejskiej jakoś dziwnym trafem, no zapasem mamy maj, w zasadzie za półtora miesiąca mamy wybory i gościom tam w tej Unii Europejskiej bardzo się śpieszy do tego, żeby pewne rzeczy przyspieszyć, żeby wymusić poprzez pewne dyrektywy unijne wpływ pewnych przepisów na właśnie państwa suwerenne. I my, prounijni w każdym calu, no przyjmujemy wszystko, co nam Unia Europejska daje. Nie patrzymy, czy to jest dobre, czy to jest złe. A co oni zrobili? Mają projekt, który wymusza już nie tylko, bo to jest bardzo istotne i powiązane, aborcję jako prawo człowieka, ale również zrównanie związków małżeńskich zawartych w jakimkolwiek kraju, w którym są osoby tej samej płci ze sobą pożenione, zezwala im również na adopcję dzieci. I to samo chce podjąć Donald Tusk w Polsce, o tym wiemy. I dlaczego? I dlaczego teraz ten temat wybuchł? Ponieważ tym tematem właśnie chcieliby to przykryć, o czym powiedziałem. Te aspekty, czyli znów zwróć uwagę, dla nich konstytucja nie istnieje. Dla nich istnieje interpretacja ich prawników, tak, którzy mówią to, co oni chcieliby usłyszeć, albo to, co oni im chcą podyktować, tak?
I to jest przykrycie tej kwestii, że pewne rzeczy rozpoczęto. Dla nich artykuł 18 Konstytucji mówiący o małżeństwie i rodzinie, że jest pod prawną opieką Rzeczypospolitej Polskiej, to nawet jeżeli mamy inne przekonania, prawda, na ten temat, opinie, to dodajmy, to nie możemy łamać prawnie ustanowionego ładu konstytucyjnego w Polsce. A to dziś niestety ma miejsce i stąd ta debata. I jeszcze dlaczego ona teraz wyszła? Dlatego, że zauważ, Artur, jedną rzecz i Państwo też to zauważcie. Dlaczego teraz i dlaczego Lewica? No znów mówiliśmy na przykładzie Częstochowy. No nie ma programu jakiegoś gospodarczego, no bo wszystko zagospodarował PiS, tak? Te rzeczy socjalne, to mam na myśli, nie jakieś tam prawa aborcji i tak dalej. To o tym mówię. I jeżeli oni to zagospodarowali, no to ci mogą się tylko poruszać w ideologii. A że ideologia dotyka również Koalicji Obywatelskiej, o czym widzimy, słyszymy i niedługo będziemy świadkami wielu decyzji, no to dla nich nie ma miejsca. To będą musieli albo przejść do Platformy Obywatelskiej. I jest jeszcze jedna kwestia. No przecież Donald Tusk niedawno zapowiedział, że będzie, co robił? Że będzie przyglądał się pewnym ministrom, będzie robił pewne roszady na swojej szachownicy. I stąd ci wszyscy aktywiszta czy aktywiszcze ruszyli do roboty, tak? I o czym mogą mówić, Artur? O rozwoju i planowaniu przyrostu naturalnego w Polsce nie. Aborcja, prawda? O rozwiązywaniu problemów rolników nie. Bo co? Bo aborcja. O rozwiązywaniu na przykład tego tak zwanego Zielonego Ładu, gdzie będziemy musieli podnosić standardy naszych mieszkań, musieli robić i jak będziemy musieli działać, no skąd my to będziemy wiedzieć? To dopiero po nas przyjdzie po takim zmęczeniu każdego z nas kwestią związaną z grillowaniem wszystkiego aborcją. A dlaczego oni to robią? Bo oni wiedzą, że ten stan rzeczy wywołuje emocje. I mało tego, ci, którzy tam debatowali w tym Sejmie, jeszcze powiedzmy sobie zapomnieli o jednej rzeczy, że oni tak naprawdę sprzeciwiają się nie tylko prawu, ale oni również sprzeciwiają się również nauce, jaką jest biologia, tak? No to są rzeczy już, które jeszcze powiedzmy sobie no, nie miały jakiegoś miejsca w historii Rzeczypospolitej. No, powiem szczerze, wywołać emocje, skłócić ludzi, divide et impera, dziel i rządź, to jest właśnie ta zasada, której preferuje lewica, bo naprawdę nie mają nic do zaoferowania. I mało tego, no jeszcze chcą zaproponować przedmioty, tak? Przedmioty one mogą się ładnie nazywać, ładne opakowanie mogą mieć, tak? Ale to, co one będą ze sobą niosły, standardy WHO, o czym mówiłem wiele razy Państwu na ten temat. Tak możecie sami zobaczyć. Co proponuje Światowa Organizacja Zdrowia w zakresie edukacji seksualnej, którą chce wprowadzić Lewica z premierem Donaldem Tuskiem.
No ja tu mam akurat przed sobą otwartą stronę dziennik.pl. No i tutaj jest Omówione są te standardy, no takim językiem, wiesz, przystępnym, ale na przykład zastanawiam się, bo według standardów WHO dzieci w grupie wiekowej 0,4 powinny znać wszystkie części ciała i ich funkcje, praktykować higienę osobistą. Okej, no to wiadomo, ale na przykład dalej czytamy, w grupie wiekowej zalecana jest także rozmowa z dzieckiem na temat radości i przyjemności z dotykania własnego ciała, masturbacji w okresie wczesnego dzieciństwa.
Tak.
No, dziecko w wieku 0-4, jak słuchaj, no my jesteśmy związani z edukacją, przecież taki czterolatek to jest w ogóle odjechany, no, i rozmawiać z nim o takich rzeczach, to do czego to ma prowadzić?
No tak, ale o co chodzi? Tutaj chodzi o jedną kluczową kwestię. Rozbudzić człowieka od jak najmłodszych lat. Te standardy są paskudne, tak? Przypomnę tylko kiedyś prowadziłem zajęcia na ten temat. One w pewnym momencie zniknęły ze strony, to tłumaczenie polskie zniknęło ze strony właśnie WHO, później zostało ono przywrócone, ale chcę powiedzieć jedno, no to naprawdę zastanówmy się nad jedną rzeczą. Zobaczcie Państwo, mamy do czynienia z marksizmem. To szkoła, to jakiś rząd chce narzucić nam kwestię tego, co my mamy robić. Dlatego ważna jest mobilizacja rodziców. To jest istota rzeczy. Nie wolno seksualizować dzieci, to jest pierwsza kwestia. Jest jeszcze jedna kwestia. To nie państwo jest od wychowania rodziców, nie jakiekolwiek instytucje, tylko rodzice. I teraz jest pytanie, gdyby taka konsultacja padła z rodzicami, to zauważ, no ministra, jak ona się tam szumnie nazywa, co też jest warte zastanowienie, czy jeżeli używa określenia ministra, a prawnie rzecz biorąc, żeby był zaprzysiężony człowiek, jest ministrem, to te feminatywy, które lewica wprowadza, no to też jest dowód na to, że chcą zmieniać świadomość w 100%, tak? Bo jedynie oni, jako manichejczycy, co mówiłem wcześniej, mają rację. I zauważmy, moi drodzy Państwo, jedną rzecz, no nie mają nic do zaoferowania. Psucie dzieci, zabieranie własnej tożsamości poprzez ideały, wzorce historyczne, próba napisania podręcznika do historii z Niemcami, tak? No
A podręcznik, tak, a podręcznik historia i znaczy przedmiot historia i teraźniejszość będzie zlikwidowany, tak samo jak wychowanie do życia w rodzinie i zastąpione edukacją zdrowotną.
Tak. No tak, ale zauważ jedną rzecz, no skoro te wchodzą dwa przedmioty, no to za co jeszcze mają wejść jako ta wiedza zdrowotna, czy jak ją tam zwał, ma wejść jako przedmiot taki nieobowiązkowy, ale jeżeli wycofają wychowanie do życia w rodzinie, no to zobacz, ilu nauczycielom odbiera się chleb.
I teraz tu jest warte, proszę Państwa, nad tym się zastanowić, na kogo my, przepraszam, że to powiem, chcemy oddawać swoje głosy, tak? Z szumnym hasłem pójścia, przemodelowania edukacji, no przepraszam, obiektywnie rzecz biorąc, czy za Czarnka były takie zwolnienia, czy takie redukcje etatów, jakie szykują się dziś w kontekście religii, wychowania do życia w rodzinie, ponoć jeszcze skrócenia tej podstawy programowej. I zobaczcie Państwo, co oni z niej wyjęli. Wystarczy poczytać. I teraz chcę powiedzieć o jednym fakcie. Dlaczego pani minister zrezygnowała w tym okresie najważniejszego rozwoju dziecka z prac domowych w klasach 1-3? Zauważcie, w jakiej sytuacji może ogląda to nauczyciel, ale tylko to chciałem dokończyć.
Ale tak, ale jeszcze...
Zauważ, dlatego, że dzieci z bogatych rodzin, dopilnowane, prawda, mają większe możliwości, bo mogą, nie mówię o korepetycjach, bo to są za małe jeszcze dzieciaki, że są dopilnowane, a te, których rodzice, nie wiem, tam pracę mają dorywcze. No dlaczego mają dorywcze pracę? Zamykają elektrownie, <laughs> prawda, no robią różne inne rzeczy, się dziwią, że ludzie nie mają roboty. I teraz posłuchaj, i znów ta walka klas u niej. Ona to powiedziała na konferencji. Nie znajdzie się tego, że tak powiem, od razu gdzieś tam na stronach ministerialnych. To jest skrzętnie, że tak powiem, tak ukryte. Jeden z dziennikarzy zadał to pytanie. Ona właśnie mówi, że ci są lepsi i ci są gorsi. Będziemy równać szanse. No przepraszam, no, czy to jest droga, którą ma kroczyć polska edukacja? I teraz zauważ, jesteś nauczycielem, zadasz pracę domową i może nawet rodzice w 99% będą chcieli, żeby to dziecko edukowało się w domu, ale ten jeden rodzic powie nie, ja się na to nie zgadzam. I teraz to 99% ludzi chcących zainwestować we własne dzieci, do czego zmusza tego nauczyciela? Do łamania prawa. Prawa, które ustanowiła właśnie kto? No pani minister, tak? I może być ktoś nieżyczliwy nauczycielowi, może mieć jakiś skonfliktowany w jakiejś mniejszej miejscowości, większej z nauczycielem, może ten fakt przeciwko niemu wykorzystać. No a skazany prawomocnym wyrokiem nauczycielu niestety edukować nie może. Więc proszę Państwa, gratuluję tym, którzy oddali swój głos na lewicę. Pamiętajcie, naprawdę nie mam uprzedzeń względem osób, ale Marks zaczyna być wiecznie żywy w naszej ojczyźnie. No.
No tak, no to są takie bardzo kontrowersyjne kwestie związane z decyzjami właśnie lewicy. Ja się tak zastanawiam, na przykład szkoły muzyczne, no chyba też są zobligowane do zakazu zadawania prac muzycznych i na przykład instrumentaliści, no ja sobie nie wyobrażam, jak to, no mają w domu nie ćwiczyć?
No z pewnością.
<laughs> Jak to będzie rozwiązane?
No tak, ale są też, no zobaczymy, jak to będzie dotyczyło klas wyższych, tak, programowych. No w ogóle, no Artur, no weźmy pod uwagę to, że ktoś kończy szkołę podstawową egzaminem ośmioklasisty, tak? No o czym my gadamy, jak on się do tego egzaminu przygotowuje? Czy to nie jest pchanie znowu jakiegoś ucznia na to, żeby gdzieś chodził na jakieś korepetycje? No przepraszam, kiedy będziemy mieli jakiegoś ministra edukacji, który no nie pracuje na jakiejś, już teraz nie oczywiście, na jakiejś uczelni, prawda, prywatnej? No nie, to jest dla mnie to jest po prostu nie do przyjęcia. No, dla mnie to jest szokiem. Ci ludzie pokazują, że na tej edukacji tak naprawdę się nie znają. Bo gdyby powiedzieli ludziom uczciwie, mamy standardy WHO, opublikowali je na stronie i by wtedy zaczęły się pytania, to przepraszam, że to powiem, zostaliby zmieceni z planszy jak pionki, nie byłoby ich. I teraz jest wielkie, wielkie drganie, drżenie tych ludzi, wielki jakiś lęk, bo co? Bo Donald Tusk powiedział jasno, robimy wietrzenie, niektórych zmiecie z planszy i ich już nie będzie, tak? No dlaczego? No Senyszyn, no trudno powiedzieć, że ona jest jakąś sympatyczką, nie wiem, jakichś tradycyjnych, konserwatywnych poglądów. Mówi, że tych ministrów jest za dużo, no. W samej edukacji jest ile, to co Mucha mówiła na temat podręczników z Niemcami, to co od historii dodatkowo, no przecież powiedzmy sobie, to jest proceder ideologiczny, wszystko sprawdzają, a co im nie pasuje, to znów będą jeździć na skargę do Unii Europejskiej. I mówię jeszcze raz, uderzenie w rodzinę, otwarcie takiej furtki do legalizacji związków osób tej samej płci i adopcji dzieci. I tymi newsami o aborcji oni chcą to wszystko przykryć. Przykryć fakt, że niedługo nie będziemy mieli z Bełchatowa energii, że niedługo w drugim końcu Polski również zostanie wyłączony ten reaktor, powiedzmy sobie, energetyczny na węgiel. I pytanie, skąd weźmiemy prąd? Od Niemiec i będziemy płacić w euro, tak? No to jest szokujące. Zobacz, i oni doskonale wiedzą, zawsze aborcja wywoływała w Polsce jakieś tam uczucia. Zawsze to grillowano, media to chwyciły, zawsze będą zwolennicy i zawsze będą przeciwnicy. Ale jest pytanie kluczowe, tak? Skoro są takimi znawcami praw człowieka, znają się na wszystkim, tak? To pytanie zasadnicze, jak oni wcielają wszystkie prawa człowieka, tak? Włącznie z fundamentalnym prawem człowieka do życia.
No, to jest bardzo, bardzo ciekawe. Tutaj w kwestii tych prac domowych jeszcze to warto odnotować, że szkoły prywatne Nie muszą tego przestrzegać. No to jest to trochę dziwne, bo jednak program są obligowane też szkoły prywatne realizować taki sam program jak wszystkie inne szkoły.
No tak, to się zgadza. Tylko
Teraz jeszcze w kwestii tych standardów WHO, tutaj mam cały czas to otwarte, a to jest ważne, żebyście Państwo wiedzieli, co tam się święci, ponieważ będzie zastąpione wychowanie do życia w rodzinie właśnie tą edukacją zdrowotną. To tak pięknie brzmi, że chodzi o takie zdrowie psychiczne i w ogóle poznawanie ciała, zapobieganie chorobom i tak dalej, i tak dalej. Wszystko pięknie, ale jest tam też właśnie edukacja seksualna. Więc jeśli będą te standardy i pytanie, kto będzie te standardy realizował, bo nie wiem, czy nauczyciele będą to robili, czy będą... I są konsultacje z ekspertami i ekspertkami i różne środowiska, więc to tu różnie możemy sobie pomyśleć. I na przykład, proszę Państwa, w grupie wiekowej dzieci 6-9 dzieci mają poznać podstawowe metody antykoncepcji. I jako pedagog pytam się, po co sześciolatkowi poznawanie metod antykoncepcji? No kurde, po prostu krew mi się burzy, powiem Ci. No i dalej, dzieci w wieku 19-12 lat,
9-12.
9-12, tak, powinny posiadać informacje na temat skutecznego stosowania prezerwatyw i środków antykoncepcyjnych w przyszłości. No i tam jeszcze jest kwestia różnorodności orientacji seksualnych i tak dalej, więc to jest po prostu ideologia totalna, bo w tym przedmiocie wychowania do życia rodziny, znam ludzi, którzy prowadzili te zajęcia, to tam zupełnie też się mówi o takich kwestiach, ale jako element człowieczeństwa, prawda? No wiadomo, że mamy swoją seksualność, ale to wszystko było w inny sposób przekazywane.
Ale zauważ, że przecież oni się z niczym nie liczą. I zawsze, i pamiętam jeden człowiek, już wypadło mi nazwisko teraz, bardzo wyraźnie, to o czym mówisz, to jest po prostu lewacka narracja marksistowska, neomarksistowska, gdzieś byśmy powiedzieli.
Mhm.
Siedzę w tym temacie, wiem, już nie o to chodzi, że człowiek lata temu poświęcił, tak, 13 czy więcej, ale jest jedna kwestia, oni naprawdę nie są nosicielami, powiedzmy sobie, idei biednych ludzi. Oni są nosicielami biednych ideologii i to jest dramat. Zauważ, po pierwsze, z jednej strony będą ścigać ludzi za pedofilię, a za drugie będą uczyć stosować antykoncepcję człowieka do 15 roku życia i do 15 roku życia mamusia pójdzie i z tatusiem do apteki kupić pigułkę dzień po. Ludzie, uderzcie się w głowę i przypomnijcie sobie, co to jest czyn pedofilski bez względu na to, kto tego czynu się dopuszcza. Druga kwestia. Oni będą łamać sumienia nauczycieli, tak? No bo skoro wy nie będziecie chcieli uczyć, to my damy wam ekspertów. A z jakimi ekspertami pani się spotykała, to poczytajmy sobie na stronach internetowych, tak? To nie jest tak, że Wszyscy, którzy się zgłosili, zostaliby wysłuchani. Nie, proszę Państwa, tak nie jest, tak? Więc to jest właśnie ta tolerancja wolterowska. Nie ma tolerancji dla wrogów tolerancji. I oni z góry żyją marksizmem kulturowym, który mówi w jednym przypadku, że są pewne, powiedzmy sobie, grupy społeczne, pewne idee, które z góry zasługują na nietolerancję. Jest to tak zwana tolerancja represywna. To nawet gdyby to było dobre, to się to odrzuca, dlatego że ma to swoje idee konserwatywne. I teraz znów, dlaczego rodzice muszą się obudzić? Dlatego, że to jest eksperyment na ich dzieciach. No proszę Państwa, przypomnijcie sobie wszystkie wasze rozmowy dotyczące waszych dzieci 9-10 lat, to jest okres przygotowania dziecka do pierwszej komunii świętej i Nowacka będzie ich uczyła antykoncepcji, tak? Browara nie może kupić, przepraszam, że tak powiem, wina nie może kupić, w ogóle alkoholu nie może kupić, energetyka nie może kupić, ale za to będzie dobrze wyedukowany, bo później to jest bardzo proste. Później stanie się taki dzieciak po takim systemie edukacji. Po pierwsze, nie za bardzo będzie rozwinięty w pracach domowych, więc nie będzie miał tam jakiejś pasji. Może pani będzie też dyskryminować innych, bo na przykład zakażą na przykład gry na skrzypcach i fortepianie ze względu na kształt instrumentu, ponieważ no skrzypce da się przynieść, fortepianu nie, <laughs> do szkoły muzycznej na przykład, nie? No to już jest oczywiście żart, o którym mówię, ale zauważmy, i on ma się stać totalnym konsumentem ideologii, produktów, w zasadzie można powiedzieć, które to lewicowe, powiedzmy sobie, środowisko, które jest w sieciach globalnych powiązane ze sobą, i to bardzo, jeżeli o tym czytamy, to ten człowiek ma się stać potencjalnym klientem wielu przemysłów. I co jeszcze jest ważne, że ta edukacja będzie szła w tym kierunku Klausa Schwaba, że nie będziesz miał nic i będziesz szczęśliwy, nie? Zobacz, że człowiek do czego jest wprowadzony. I znów to wszystko jest, Artur, moi drodzy Państwo, tak ze sobą powiązane, ponieważ tu w tle stoi nam jeszcze właśnie ta cała, cudzysłów, zielona ekologia podszyta Marksem, tak? Tu mamy freudomarksizm, jak mówią klasycy, rozbudzenie człowieka, zastąpienie tego zmysłu etycznego, religijnego zmysłem, z instynktem
Taką sytuację, że będziemy jasno i czytelnie mieli człowieka, który będzie sprowadzony już nie do homo sapiens, tylko homo eroticus, o którym kiedyś pisali wielcy filozofowie.
No właśnie, no trzeba się temu przyglądać, bo no nieciekawie się dzieje. No wszystko to pięknie brzmi, zdrowotna edukacja i tak dalej. Ja się zastanawiam, jak będzie to ta edukacja seksualna, bo to jest element tego nowego przedmiotu traktującego o zdrowiu. Czy, no podejrzewam, że będzie tam rozmowa o pigułkach wszelakich, no nie? Bo dzisiaj
No oczywiście.
jest tak, że dziecku nie wolno podać, nauczyciel nie może podać żadnej tabletki bez wiedzy rodzica. Musi dzwonić do rodzica, aspiryna czy coś i tak dalej. A czy taką pigułkę będzie mogła jakaś pani tam serwować bez porozumienia z rodzicami? No ciekawe, jak to będzie wyglądało.
Znaczy, no powiedzmy sobie jeszcze raz, no mówię, ja traktuję to jako pewną zasłonę dymną, bo na pewno środowiska te konserwatywne pójdą z wielką propagandą, nazwijmy to w ten sposób, może niedobrane skutecznie słowo, bo mówię spontanicznie, ale pójdą z takim wielkim przesłaniem, czarno na białym. Naprawdę, jeżeli nawet ktoś ma przekonania zupełnie niekonserwatywne, zupełnie nie takie, które budują naszą kulturę i cywilizację, on nagle musi się ocknąć. A dlaczego musi się ocknąć? No bo zobacz, że na Zachodzie to nie jest tak, że oni wszyscy na to się godzą. Oni już zaczynają od tego odchodzić. Ale zobacz, ile zostało różnych, powiedzmy sobie, z tym przemysłem, który oni wytworzyli, różnego rodzaju, powiedzmy sobie, środków, różnego rodzaju książek podrukowanych. No przecież to jest kasa wydana i dlatego ci ludzie wiedzą jedno, że jeszcze gdzieś trzeba zarobić pieniądze. Dlatego jest ten eksperyment na Polsce, dlatego jest ta próba rozwalenia tego społeczeństwa, które jest monolitem. I co jeszcze, Artur, zobacz, przegadaliśmy o różnych kwestiach związanych z tą sprawą związaną z edukacją. Przecież w Unii Europejskiej machnęli już relokację uchodźców, tak?
Mhm.
Więc popatrz, i oni dali nam temat zastępczy, tak? Przyjmiemy, będziemy płacić pieniądze za każdego człowieka. Ile nam daliście, szanowni włodarze neomarksiści z Unii Europejskiej, na ukraińskich uchodźców, rzeczywiście uchodźców, według definicji międzynarodowych przyjętej, tak? No ile?
Chyba około 40 euro chyba.
No tak, a jaka będzie kara za nieprzyjęcie jednego uchodźcy?
No, 20 tysięcy.
No oczywiście i państwo wierzycie w to, że my dostaniemy jakąś wyselekcjonowaną grupę osób? No nie, nie. Inżynierowie, lekarze, budowniczowie przyjadą do Polski. No proszę państwa, no.
Tak, akurat. Bądźmy poważni.
Więc to jest wszystko zasłona dymna. Czekamy, proszę państwa, oni też czekają na pewne dogrywki w samorządach, chociaż może to jest mniej istotne. Natomiast mówię, zasłona dymna, pilnujemy konstytucji, pilnujemy nade wszystko komórki naszego narodu i każdej cywilizacji, jaką jest rodzina.
Tak jest.
I jeszcze raz, machano tyle razy podczas różnego rodzaju marszów, manifestacji konstytucją, więc wreszcie przestańcie nią machać, zacznijcie ją czytać ze zrozumieniem, a demokracja bez wartości szybko staje się dyktaturą.
A my też chcemy to właśnie śledzić te kwestie, pilnować i też wyjaśniać pewne kwestie Państwu, co w trawie piszczy, co nam się święci i tak dalej, co tutaj jest ukryte, po co te emocje. No, wydaje mi się, Arturze, że te kwestie teraz, wywoływanie tych emocji to jest nawet na korzyść samemu premierowi Tuskowi, dlatego że te 100 konkretów też bardzo marnie wypadło. No i teraz te tematy zastępcze jakby rozmywają to wszystko. No i tak to się dzieje.
Tak, ale oni na tych tematach zastępczych, które naprawdę, jeszcze raz mówię, wywołują emocje, na które zawsze Polacy dali się podjeżdżać, nabierać, tak? Ale jest jeszcze jedna rzecz. Oni nie mogą wielu spraw jeszcze załatwić bynajmniej do czerwca, bo gdzieś są w tych wszystkich frakcjach jakieś, mówiąc o tej koalicji 13 grudnia, są tam te skrzydła konserwatywne. I jeżeli będzie inaczej, to oni nie pójdą na eurowybory. I to się może okazać, że już jeżeli mamy ten lekki skręt w stronę prawicowych wartości, konserwatywnych wartości właściwie rozumianej chrześcijańskiej demokracji, nie tej takiej powiedzmy podszytej Marksem, Engelsem i szkołą frankfurcką, to widzimy, że im się śpieszy z wieloma rzeczami, bo nie wiedzą, odrealnieni, że tak powiem, ci ludzie w Unii Europejskiej, decydenci, czy oni zostaną wybrani, tak? No to jest szokujące. I dlatego im się śpieszy i dlatego tu są te tematy zastępcze, tutaj pewne rzeczy, te relokacje, czy te związki, o których tutaj mówiłem wcześniej, też przepychają, bo panowie nie wiedzą, czy się załapią. Zmienia się nastawienie ludzi ze względu na co? Właśnie na taką edukację, którą Nowacka chce wprowadzać w szkole, a Francuzi, powiedzmy sobie, Niemcy czy Włosi już to przerobili. Uchodźców Włosi, Niemcy przerobili, oni mówią zupełnie innym językiem. I wobec tego ci, którzy mówią inaczej, to dla nich są kim? No niestety takimi ludźmi od Benito Mussoliniego. Tak, no to jest absurd totalny, że każdy, kto ma inne zdanie, ten jest albo jakimś trolem, foliarzem, czy jakimś tam człowiekiem wyjętym ze średniowiecza, tak?
No i to wszystko na dzisiaj. Dziękujemy Państwu za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Do zobaczenia, do usłyszenia.